Grzegorz, był to dla Ciebie pierwszy mecz od pierwszej minuty w tym sezonie, od razu strzelona bramka. Jak oceniasz swój występ w dzisiejszym spotkaniu?
Mogło być lepiej, zawsze można strzelić dwie. Miałem, miałem pierwszą, jedną sytuację. No trudno, ważne, że strzeliłem chociaż tą jedną.
Graliście dzisiaj z drużyną, która traci sporo bramek w tym sezonie. Czy od początku waszym założeniem był atak i, i staranie się strzelania jak największej ilości goli?
Tak, chcieliśmy wejść od początku jak najwyżej, wyjść jak najwyżej do pressingu. Na początku było trochę nerwowo, ale z, mecz, z, z minutami wyszliśmy i było coraz lepiej.
Po czterech meczach w tym sezonie macie na swoim koncie siedem punktów, pechowy remis z Zawiszą i porażka we Włocławku. Czy jesteście, czujecie taki niedosyt po, po tych czterech spotkaniach, czy jesteście zadowoleni z waszej aktualnej sytuacji w tabeli?
Zawsze mogło być lepiej. Szkoda, że w ostatnich minutach stracimy bramkę z Zawiszą. Ale siedem punktów jest na czym budować i mamy dalej nadzieję na awans.